Cześć, ja jestem Basia. Chciałabym się dzisiaj wybrać z Tobą w podróż. W podróż do Twojego wewnętrznego dziecka. Chciałabym, abyś usiadła wygodnie, rozluźniła się, poczuła się swobodnie, zamknęła oczy i zagłębiła się w sobie. Posłuchaj proszę mnie bardzo uważnie. W tobie mieszka taka mała istotka, która jest zawsze z tobą, a ty jesteś zawsze z nią. Więc nigdy nie jesteśmy sami. Ta mała dziewczynka, mały chłopiec zawsze jest blisko ciebie. Spróbuj ją teraz zobaczyć. Zobaczyć, co ona czuje. Czy jest radosna, czy jest smutna. Najczęściej jest właśnie w jej oczach smutek i łzy, jakieś cierpienie, które ją zatrzymało na tym etapie. Takie dziecko nosi w sobie rany i różne złe wspomnienia, które je blokuje. Spróbuj teraz zobaczyć jej rany, co czuje. I spróbuj razem ze mną dotrzeć do tego małego dziecka w tobie, zobaczyć je. Zrób wdech i wydech. Pozwól sobie, aby to dziecko w dzisiaj było zobaczone przez ciebie, było ukojone. Musisz przejść z głowy do serca. Jeśli jest ci trudno, rozumiem, ale się postaraj zobaczyć tą dziewczynkę, bo ona czeka, aż ty przyjdziesz, aż ją uwolnisz, zrozumiesz i z empatią przytulisz. Wiem, że jesteś dorosła, ale to dziecko zatrzymało się na etapie swoich ran, swoich trudnych doświadczeń. Ono czekało tak długo, aż przyjdziesz.
Bywa to bolesne i trudne, bo my pomimo dorosłości boimy się zajrzeć do tego swojego małego dziecka w sobie, ale musimy. Proszę tylko się nie wycofuj, nie zniechęcaj, bo to dziecko błaga cię o zauważenie. Zobacz, że to dziecko czeka, biedne, bezbronne, pokaleczone, ze łzami w oczach, z trudnymi emocjami, których nikt nie rozumie. Jedyny ty możesz zrozumieć, dlatego że pomimo dorosłości to ty masz to dziecko w sobie i ty to nosisz. Nosisz ten ból, nosisz te rany. Stań przy tym dziecku i zobacz, jak ono cierpi. Ukochaj je jako empatyczny dorosły, który go rozumie i zapewni o tym, że może ci zaufać. Że zawsze, kiedy ta mała dziewczynka w tobie, mały chłopiec będą cię potrzebowali, ty wrócisz. I będziesz tak długo, aż to dziecko nie powie ci i nie weźmie cię za rękę, a ty wyjdziesz razem z nim z tych trudnych doświadczeń, z tych trudnych chwil wyjdziecie razem, o wiele silniejsi i z zapewnieniem, że jesteście dla siebie. Jesteście dla siebie i zawsze z sobą. Cokolwiek się w życiu wydarzy, ty jesteś z nim, z tym dzieckiem, a to dziecko jest zawsze z tobą. I teraz zobacz, ile się zmieniło, jaki ciężar zrzuciłaś. Zobacz, ile złych emocji odeszło. Wydaje się proste, ale jednak trudne. Zrzuciłaś balast i jesteś gotowa na więcej. Kochana, to jest bardzo, bardzo ciężka praca, bo musimy się skonfrontować z lękiem. Powtórz to jeszcze kilka razy. Zobacz, co się zmienia w tobie za każdym razem, kiedy jesteś z tym wewnętrznym dzieckiem, kiedy je rozumiesz, kiedy je utulasz, kiedy empatycznie przyjmujesz jego ból i jego cierpienie.
I mówisz, jestem tutaj, jestem dla ciebie. I pamiętaj, że nawet jak za pierwszym razem nie przyjdzie ulga, to za którymś przyjdzie. Tylko musisz stanąć przy tym dziecku, dotrzeć do niego, przejść przez te gąszcza bólu i smutku, żalu i je ujrzeć w tych emocjach, w których to dziecko stoi. Bo nasze wewnętrzne dziecko zawsze, a to zawsze zatrzymuje się w tym zdarzeniu, które było dla niego trudne. Dziękuję, że mogłam Ci towarzyszyć. Kochani, dbajcie o siebie i pamiętajcie, życie mamy jedno i ono jest najważniejsze, nasze życie. Wszystkiego dobrego.